Za mikrofonem Łukasz Mróz z kancelarii Mróz Radcy Prawni, a to jest podcast Prawnik na budowie.
Kolejne pytanie. To jest pytanie, które zadała w internecie pani Agnieszka. Czy inwestor może interpretować zapisy P F U według uznania? Raz, kiedy są w nim braki, jako ogólne wytyczne, innym razem w przypadku propozycji zmian przez wykonawcę jako sztywne zapisy i każda zamiana musi wiązać się z przedstawieniem kosztorysu różnicowego. Rozliczenie jest ryczałtowe.
Pani Agnieszko, nie. Przejdźmy do trzeciego pytania. Już będę się rozwijał. Nie można, i to pytanie jest takim dobrym obrazem bolączki z P F U i bolączki z Zaprojektuj i Buduj. Bolączki polegającej na tym, że ta formuła popularyzuje się, nabiera rozpędów, widuję je na, ją na coraz mniejszych realizacjach u coraz mniejszych inwestorów. I problemem jest to, że ci, którzy sięgają po nią, nie zawsze jeszcze do niej dorośli, jeżeli chodzi o swoje hał-hał. Wyobrażam to sobie dosłownie, kiedy zgłasza się do nas wykonawca jakiś lokalny, lokalnej inwestycji, gmina postanowiła sobie drogę jakąś zrobić, czy powiat wyremontować, to jak zobaczę później korespondencję, jak wygląda P F U, jak wygląda umowa, to widzę oczami wyobraźni, jak pan Tadeusz czy pani Krystyna, którzy w tej gminie czy powiecie są takim jednoosobowym wydziałem zamówień publicznych, bo kadry są brakujące, jedzie raz w roku na szkolenie gdzieś tam do Jachranki czy na jakieś inne szkolenie zamówień publicznych, rzecz jasna. Tam jest poświęcona prezentacja Zaprojektuj i Buduj. No i pan Tadeusz czy pani Krystyna wracają do domu i mówią: panie starosto czy pani burmistrz, od dzisiaj u nas to tylko design and build. No bo mówimy generalnie, że chcemy drogę i to w sumie tyle. I mają zrobić, my sobie zabezpieczamy jakieś pieniądze i za te pieniądze też mają zrobić. A to jest daleki obraz od rzeczywistości. W moim odczuciu na przykład przygotowanie inwestycji Zaprojektuj i Buduj, która dawałaby taki rozkład praw i obowiązków, jak sobie zamawiający wyobrażają, to jeżeli w ogóle jest możliwe, to jest nieporównywalnie trudniejsza niż dobre przygotowanie inwestycji klasycznej w formule buduj. I co do już pytania pani Agnieszki.
To jest kwestia, jeżeli coś nazwiemy raz jabłkiem, to jabłkiem jest. Tylko pytanie właśnie, czy tak jak mówią Amerykanie, czy tutaj porównujemy jabłka do jabłek. Bo jeżeli mówimy o sytuacji, gdzie w ten sam sposób podchodzi się do jakiejś rzeczy, czy to ma być określono w P F U, metry sześcienne, metry kwadratowe, cokolwiek innego, to jeżeli jest to powiedzmy w jednym punkcie, tak jak to tutaj dwa przykłady prac, praca A i praca B, i jak zgłaszam, tak jak pani Agnieszka to przedstawia, za pierwszym razem, za pierwszym razem, że słuchajcie, no było przewidziane tak, a trzeba zrobić więcej i słyszę, że ale to przecież to jest zaprojektuj i buduj, to jest ryczałt, to jest P F U, więc absolutnie tu nie ma żadnej dopłaty, bo to są tylko jakieś orientacyjne, szacunkowe i tak dalej, inne takie przymiotniki dane, to wtedy okej, zamawiający już wytyczył sobie tak naprawdę, jak on będzie traktował te roboty. Więc jeżeli zejdziemy na podpunkt niżej, na inne prace i sytuacja jest taka, że tam okazuje się, że możemy działać inaczej i on twierdzi, że nie, no jednak to, jednak to, to nie jest tak, przecież to jest ogólne i tak dalej, i tak dalej, to nie może zmienić narracji. Jeżeli w jednym kontekście zdradził swoją ocenę, to później, jeżeli ją będzie zmieniał, to wygląda to słabo. Nawet w perspektywie późniejszego sporu o roboty dodatkowe jest to bardzo wartościowa amunicja, bo jedną z rzeczy, która pokazuje, jak strony rozumiały umowę, w tym przypadku jak zamawiający ją rozumiał, jest to, jak realizował ją w praktyce. Więc jeżeli on w praktyce pokazał w którymś momencie, że pewne rzeczy w P F U, określona kategoria rzeczy, to są tylko ogólniki, to później też jej się trzymamy. Tutaj tylko, żeby wyraźnie to zabrzmiało. Inną kwestią jest zmiana jakaś tam rzeczywiście, nie wiem, technologii czy rozwiązań. I znowu, jeżeli są rozwiązania technologiczne jakieś tam przewidziane i w jednym miejscu mówi zamawiający, że to jakieś tam ogólniki i tak dalej, więc to po to bierzemy zaprojektuj i buduj, żebyście zrobili dobrze i dobrali pod siebie, a ta na, nasze wskazanie to co najwyżej sugestia, no to jest to co najwyżej sugestia. I jeżeli idziemy dalej z postępem robót i jest inne rozwiązanie technologiczne i my stwierdzamy jako wykonawca, że widzimy inny sposób realizacji i tutaj nagle zamawiający chce zrobić to, o czym pani mówi, czyli stwierdza, że ale hola hola, to będziemy robili inaczej niż zakładaliśmy, więc to trzeba zamiennie, Nie no, panie zamawiający, my te cztery miesiące temu przerabialiśmy już ten scenariusz i co do tej samej kategorii, na tej samej stronie P F U, w tej samej rubryczce, czy w tym samym podpunkcie znajdują się te rzeczy, wtedy postąpiliśmy w taki sposób, teraz trzeba działać konsekwentnie. Także zasada taka jeden do jednego. Jak długo są to porównywalne sytuacje, na tym bym się skupił, czy to rzeczywiście mówimy o tym samym. I też co do tego złego rozumienia zaprojektuj i buduj. To, co widzę i postrzegam jako usilnie wyjaśniane przez zamawiających, czy to w sporach, które prowadzimy właśnie na tle zaprojektuj i buduj, czy są jakieś rozmowy, czy wymiany pism, i tłumaczy nam ten zamawiający, jak te zaprojektuj i buduj działa. I jest święcie przekonany swojej racji i oczy ma zamknięte na to, że okej, on tłumaczy swoją wizję, swoje rozumienie, które może być prawidłowe bądź nie. W moim odczuciu często jest mniej prawidłowe niż bardziej, bo to jest właśnie takie postrzeganie troszkę zaprojektuj i buduj, jak tego mojego przejaskrawionego przykładu z panią Krystyną, z panem Tadeuszem, którzy drogę chcą budować. Że ja mówię po prostu, że chcę mieć drogę, wasza jest reszta. Jest takie bardzo fajne orzeczenie Sądu Apelacyjnego w Łodzi dotyczącego sporu o duże miliony złotych, dotyczącego właśnie zaprojektuj i buduj, gdzie sąd takie banały, dosłownie truizmy pisał, ale dobrze, że one wybrzmiały, bo jednym z takich banałów, które padły w uzasadnieniu tego wyroku, sąd dosłownie napisał, że także w inwestycji zaprojektuj i buduj zamawiający musi wiedzieć, co chce kupić. To nie jest formuła takiego tworzenia sobie samolotu w trakcie lotu. Czyli ja jako zamawiający stwierdzam, że dobra, to ja w zaprojektuj i buduj zamawiam samolot. Daję wykonawcy kartkę, moje dziecko narysowało, na którym w sumie dwa skrzydła są, kadłub, jakieś stateczniki, koło. Et voilà. No i okazuje się, że jak trzeba poderwać tą maszynę z płyty lotniska, no to wtedy dopiero zamawiający zaczyna mówić, ale nie, no tutaj liczba okien mi nie pasuje. Tutaj jeżeli chodzi o moc silników, to nie tak to sobie wyobrażałem. Standard wyposażenia łazienki to, to też nie tak miało być. Luk bagażowy, wolałbym inne rozwiązanie. W ten sposób to nie działa. Ja jako wykonawca, jako budowniczy tego samolotu, to co mam wytyczone do robienia, to dostaję jako wsad w P F U. Na etapie przetargu, na etapie kontraktowania Ja muszę dostać od zamawiającego te wymogi, których on oczekuje. Jeżeli one nie zostaną przekazane, to nie ma miejsca na to, żeby w tych eufemistycznie nazywanych wyjaśnieniach, uzgodnieniach, akceptacjach dodawać mi rzeczy, których nie pokazano mi na etapie przetargu. To już jest za późno. Jeżeli ty, zamawiający, nie powiedziałeś, jakie rozwiązania kwestii X chcesz mieć, to znaczy, że dałeś mi coś, co można nazwać swobodą profesjonalisty. Jeżeli w rozwiązanie X na rynku znajdę trzy podrozwiązania A, B, C, które będą spełniały ten wymóg tego rozwiązania X i ty jednocześnie nie zdefiniowałeś jakimiś parametrami czy oczekiwaniami, czy wprost czego oczekujesz, każde z nich będzie wpisywało się w X, więc ty nie możesz mi powiedzieć, że twoją racją, twojszejszą niż mojszejszą, jest nie rozwiązanie A, a rozwiązanie C. Bo jeżeli wszystkie trzy są ok, to ty mnie jak najbardziej możesz korygować z tego, że robię ci coś źle. Wtedy biję się w pierś, poprawiam. Ale jeżeli chcesz mi powiedzieć, że ja w sumie robię ok w zgodzie z P F U, ale tobie podpowiedział, nie wiem, inspektor nadzoru czy ktokolwiek inny, jakiś doradca techniczny, że najnowsze trendy to wskazują na C, no to o tym trzeba było pomyśleć na etapie kontraktowania i wybierania mnie jako wykonawcy, a nawet zdecydowanie, zdecydowanie wcześniej, na etapie tworzenia P F U. Chyba chcesz coś powiedzieć, bo tak mi karteczkę podebrałaś.
Tak, bo chciałam doczytać się do pytania pani Agnieszki i wydaje mi się, że można z niego wyczytać albo zinterpretować też to pytanie w taki sposób, że jeżeli w P F U czegoś nie ma, czy coś w ogóle nie zostało określone, to jakby w odniesieniu do tego wyroku i jakby sposobu określania przez zamawiającego przedmiotu zamówienia, że jeżeli w P F U coś w ogóle nie zostało określone, to wtedy zamawiający mówi, ale mamy ryczałt, tak, i proszę to zrobić, nawet jak tego nie ma w P F U, to jest oczywiste i ty, wykonawco, powinieneś wiedzieć tak, że to trzeba zrobić i jakby zrób to w ramach ryczałtu. A ta druga część pytania, że jeżeli wykonawca zaproponuje jakieś rozwiązanie, na przykład bardziej ekonomiczne z punktu widzenia budżetu zamawiającego, to wtedy zamawiający mówi, ok, to to nie, nie w ramach ryczałtu, tylko proszę tutaj szczegółowo to rozpisać, co zamieniamy na co, przygotować kosztorys różnicowy i to sobie roz, rozliczymy. Wydaje mi się, że to można też jakby coś takiego wyczytać z pytania pani Agnieszki i jakby w odniesieniu do tego, o czym ty wszystki, o, o czym teraz mówiłeś, że w przypadku odpowiedzi na to pytanie, czy coś podlega dopłacie, czy coś nie podlega, tak? Czy coś stanowi póki co roboty dodatkowe, to należy odpowiedzieć w kontekście tego, czy przedmiot umowy został przez zamawiającego w sposób odpowiedni określony najpierw w dokumentacji przetargowej, w projekcie umowy, a potem w umowie, tak? Czy w sposób pozwalający wykonawcy na zdefiniowanie przede wszystkim tych prac i ich ym, wycenę na etapie składania oferty.
Tutaj dodałbym, bo jest pewien niuans. I inną kwestią jest standard opisu przedmiotu zamówienia, do którego pijesz, a czym innym jest troszkę zakres ryzyka ryczałtu. I tutaj ważna moja uwaga. Jeżeli ryczałt jest koniem, to ryczałt w zaprojektuj i buduj nadal tym koniem pozostaje. Nie staje się żyrafą. Co przez to rozumiem? Ryczałt jest modelem szerokiego ryzyka, ale nie modelem bezdennego ryzyka. Tutaj sądy wielokrotnie podkreślają, że ma on swoje ograniczenia. Takim głównym, najważniejszym jest możliwość przewidywania pewnych rzeczy przez tego nieśmiertelnego, starannego, profesjonalnego wykonawcę. Jeżeli coś wykracza poza tę możliwość, to nie jest ryzykiem wykonawcy. Jednym z moich ulubionych orzeczeń z ostatnich lat jest wyrok Sądu Apelacyjnego w Warszawie, który odnośnie właśnie sporów o roboty dodatkowe wskazał, że żeby przyjąć, że pewne roboty, które są sporne, gdyż inwestor mówi, że to dodatek, przepraszam, wykonawca mówi, że to dodatek, inwestor mówi, że to jest w cenie, jest nie tylko to, że można przewidzieć ewentualność ich wystąpienia. Bo umówmy się, wykonawcy tę ewentualność będą znali praktycznie zawsze. Wy-, czy wykonawca inwestycji drogowej będzie wiedział, przystępując do niej, że może się okazać, że warunki gruntowe albo wodne są inne od tych niż wynikające z dokumentacji? Oczywiście, ale nijak to się ma do ryzyka ryczałtu, bo sam fakt, że on ewentualność jest w stanie przewidzieć, nie oznacza, że on jest ją w stanie policzyć. A w tym wyroku, do którego piję, właśnie sąd stwierdził, że żeby dane te sporne roboty, czy dodatkowe, czy nie, uznać za wliczające się w ryzyko ryczałtu, to musi być możliwe stwierdzenie nie tylko tego, że ewentualność ich jest, ale dodatkowo jakie technologiczne prace i w jakich ilościach będą potrzebne, bo te dwa elementy potra- pozwalają złapać trzeci, ile będą kosztowały. I z tą triadą dopiero można, tercecikiem, trójcą, bo triada to chyba organizacja przestępcza, to źle by brzmiało w podcaście. Dopiero z tym tercetem można stwierdzić, że coś jest objęte ryczałtem. I wracając do tej mojej końskiej analogii.
W zaprojektuj i buduj dalej mamy tego konia, tego samego. Okej, zmienia się sytuacja o tyle, że jest szersza na mapie, którą wykonawca dostaje na potrzeby realizacji inwestycji. Ona jest zdecydowanie bardziej rozmyta, jest więcej białych plam i więcej rzeczy trzeba uwzględnić, chociażby dlatego, że mamy nie tylko wykonawcę robót budowlanych, który swój standard staranności ma, ale mamy też projektowanie, więc też trzeba patrzeć optyką staranności projektanta i jego umiejętności przewidywania. Ale nie zmienia to faktu, że działa w obu przypadkach ta sama podstawowa zasada. Czyli jeżeli trafiamy na pewien koszt, musimy sobie zadać pytanie, czy on był możliwy do przewidzenia, czy też nie. I jeżeli odpowiedź na pytanie brzmi nie, to będzie to nieobjęte ryczałtem w taki sam sposób na kanwie modelu zaprojektuj i buduj, jak i modelu buduj klasycznego. I ostatnia rzecz, która mi się w tym kontekście przypomina, odpowiedzialność, troszkę wątek, o którym ty mówiłaś. Odpowiedzialność za, powiem szeroko, wsad, który, wy, który zamawiający przekazuje wykonawcy. To, że to jest zaprojektuj i buduj, to nie oznacza, że może sobie pofolgować zamawiający w zakresie tych danych, które przekazuje wykonawcy. One też prawidłowe mają być. I też powinien postarać się nad tym precyzyjnym opisem i tak dalej, i tak dalej. I nie jest tak, że tutaj właściwie za, zaprojektuj i buduj można założyć ręce, no bo przecież wy projektujecie i budujecie, więc wszystko musicie ustalić. A to, że ja coś tam napisałem sobie w P F U, no to napisałem tak poezję swoją własną, ogólniki. Nie. Za to, co znajdzie się w P F U, zamawiający też odpowiada. Tak, tak jak za prawidłowość danych, czy w specyfikacji, czy w dokumentacji projektowej w klasycznym buduj.
I jeszcze wracając do wątku e, takiego przerzucania na wykonawcę wszelkiej odpowiedzialności z tytułu możliwości przewidzenia wszelkich ryzyk, e, to też nijak to się ma do realiów rynkowych. E, Dlatego, że wyobraźmy sobie sytuację wykonawcy infrastruktury drogowej, który fakt faktem często się zdarza tak, że warunki na przykład gruntowe są inne niż przewidziane w projekcie czy w dokumentacji. I teraz z jakiego tytułu to ten wykonawca ma ponosić odpowiedzialność za to, że wcześniej zamawiający, później na przykład projektant nie poświęcił czasu i środków na to, żeby przeprowadzić na przykład badania geotechniczne tego gruntu, tak, tylko to wszystko jest przerzucane na wykonawcę. Wykonawca założył w swojej ofercie i w swoim budżecie na realizację inwestycji kwotę przewidzianą przez tego zamawiającego, a de facto być może przez osobę, przez podmiot trzeci, który na przykład przygotowywał temu zamawiającemu tę dokumentację, na przykład jakąś określoną grubość podbudowy.
I potem w trakcie realizacji okazuje się, że, że ta grubość ma na przykład
Tylko tutaj nie wiem, wiesz co, czy nie myślisz bardziej kategoriami buduj, bo jak najbardziej w...
buduj. Ma być dwukrotnie grubsza.
Bo, w, bo, a, bo pani Agnieszka krążyła wokół zaprojektuj buduj, to żebyśmy się też zrozumieli, to są też rozporządzenie dotyczące P F U, przewiduje też wymagania co do to, tegoż P F U i tam również są wymagania co do danych, które są przekazywane i taki wsad informacyjny w zaprojektuj i buduj też się znajdzie.
Aha, zaprojektuj i buduj. Nie.
Tylko wolałem wyklarować właśnie, żeby ktoś, kto nas słucha, nie zdziwił się zaraz.
To tak powiem bardziej generalnie, że jakby sytuacja, w której wykonawca, już abstrahując od tego konkretnego przypadku, w którym wykonawca będzie zakładał ryzyka takie duże, znacznej wartości, jakby wszystkie możliwe miałby przewidzieć ewentualności, no to wtedy musiałby taki narzut robić na to swoje wynagrodzenie, na, na cenę ofertową, że jakby nigdy w życiu nie wygrałby żadnego przetargu. Więc to też
A to jest nieszczęsna rozmowa, gdyż w jednym z też, takie moja ulubiona myśl sądu, Sąd Okręgowy w Warszawie w jednym ze sporów P K P P L K rzucił bodajże, gdzie był rozjazd pięćdziesiąt procent na pozycji kosztorysowej na Kruszywie, że okej, wykonawca powinien robić pewne, tak jak mówisz, te bufory na ryzyka, na niedoszacowania, ale one pięćdziesiąt procent pozycji nie sięgają. I tutaj to, to chyba nawet ty miałaś taką rozmowę z, spod znaku, no to pani mecenas to ile?
ciężko,
Gdzie zaczyna się ten próg wejścia?
że gdzie jest ten limit tego ryzyka, tak? Kwotowy, procentowy.
Nie ma, rzecz jasna. Nie, nie żaden sąd ani żaden prawnik nie podejmie się wskazać, że okej, no to przedmiar czy kosztorys to dodajemy dwanaście przecinek siedem procent na niedoszacowania każdej pozycji, a wszystko powyżej to jest ryzyko wykonawcy.
Indywidualnie. Ja uważam, że w każdej sprawie trzeba y, ocenę taką dokonywać bardzo mocno indywidualnie, jak przykładowo w przypadku miarkowania kar umownych, że i w jednym, i w drugim przypadku wyciąga się ze sprawy y, szczegóły, szczegółowe postanowienia, y, szczegółowe sposoby realizacji kontaktu, jakby czy też logiczne przekazywanie przez y, strony swoich stanowisk, tak, czy potem jakby logicznie trzymają się jakby tej interpretacji na przykład umowy, więc każdorazowo trzeba to robić bardzo mocno indywidualnie i wtedy przyjmować albo proponować.
Wiesz co, ja zupełnie, ja mam na to inną optykę, bo tak słyszę cię prawniczo, a ja w pełni rozumiem, dlaczego irytują się wykonawcy na to, że skoro jest taka myśl rzucana przez sądy, bo do tego sprowadzają się te spory o niedoszacowanie, spory przedmiarowe, tak to nazwijmy.
Przedmiarowo.
Czyli okazuje się, że roboty pewne co były przewidziane i ilościowo nie zgadzają się z dokumentacją. Szczerze, moim odczuciem tych sporów jest to, że wygrywa wykonawca, jeżeli sąd kupi, że to jest dużo. Jeżeli sąd przyjmie, że w jego odczuciu to faktycznie to kurczę waży, no to jest realna szansa, żeby to wygrać. Jeżeli natomiast zobaczy, że a tyle to na waciki, no to jest równie realna szansa, że pójdzie to w plecy i rozumiem irytację, że Wykonawcy oczekiwaliby, że byłby tutaj postawiony ten taryfikator, to ile musi być tego rozjazdu, żebym mógł dostać dodatek, bo wtedy szacowałbym ten narzut. Czyli powiedzmy, jeżeli sądy orzekają, mhm. że mogę uwzględniać, że niedoszacowanie pozycji będzie wynosiło siedem przecinek osiem procent, to w teorii tyle do, dodam do swojej oferty, wszystko ponadto zamawiający mi zwróci. Szans na to, że tak to będzie wyglądało, nie widzę. Zgodzę się z tobą co do jednej rzeczy. Znowu, ja nie szukałbym, szczerze mówiąc, tutaj indywidualizacji w sferze kontraktowej, takiej naszej prawniczej, czyli co jest w umowie, co ktoś napisał w specyfikacji. To, co chodzi mnie po głowie, ta indywidualizacja, z którą się zgadzam, to indywidualizacja danego kosztu, danej roboty. Co to właściwie jest? No bo, nie wiem, jest właśnie ten wątek, niech to będzie wymiana gruntu. No i wtedy biegły mi niech tłumaczy, to ile tego gruntu tam wychodzi, że jest niedoszacowane tak średnio na rynku patrząc. To tutaj bardziej bym się skłaniał do tego, że gdyby szukać gdzieś indywidualizmu i ocen, to właśnie na bazie konkretnych, tak inżynieryjnie powiedzmy nieprawniczo, ale zgodzimy się na pewno co do tego, że niestety koleżeństwo budowlane nie macie co się spodziewać, że zobaczycie kiedykolwiek orzeczenie, które da wam taki właśnie taryfikator, że okej, siedem przecinek osiem procent ryzyko takie niedoszacowania jest w cenie, wszystko ponadto będzie dopłatą. Dzięki za odsłuchanie tego odcinka. Jeżeli chcesz się ze mną skontaktować, możesz napisać na biuro małpa kancelaria mroz kropka p l albo zadzwonić na pięć siedem siedem sześć sześć pięć zero siedem siedem. Znajdziesz mnie też w mediach społecznościowych. Na LinkedIn jako Łukasz Mróz, a na TikToku, Facebooku i Instagramie jako Prawnik na budowie.